<laughs>
Alimenty albo czasami zwrot podatku.
Alimenty są dobre. <laughs> W sensie szczególnie z karwatem.
Hmm?
<laughs> Takie kombo z karwatem alimenty to jest w ogóle zajebiste.
O jest. Blik wychodzący, 15 zł. Tytuł przelewu alimenty.
<laughs> To jest słabo jak na alimenty.
Tutaj, no bo nie miałem środków.
<laughs>
O, miesiąc temu napisałem tytuł przelewu na krawat, nie? No i 15 zł.
Ja to chyba nawet ci mówiłem, żeby tak zrobić, że mi się kojarzy.
No nie, nie kojarzę.
Nie wiem, nie pamiętam.
No tutaj na początku marca. Tytuł przelewu zwrot podatku. Też alimenty. Tutaj W po prostu. No to chyba za 2 miesiące od razu przelałem. Tak. Za 2 miesiące, bo znowu zapomnę.
O kurwa. <laughs> Siedziałem na ogłoszeniu dzisiaj tak długo, że w końcu się stało niedostępne.
No i brawo.
A co zapatrzyłeś?
Okulusy.
A, dalej. I co, coś znalazłeś?
Dobra, co jest na liście w kategorii za darmo?
Robota.
<laughs>
Szczeniaczki, o, kot, psy. O, za darmo drzwi wewnętrzne.
I bony.